Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywam ze spaceru z moim, moim pięknym psiakiem. Chodziłyśmy sobie i szukałyśmy dobrego miejsca, żeby powiedzieć Wam dzisiaj o marzeniach. O tym, że warto jest marzyć. Nie wiem, czy macie tak, jak ja czasem łapię się, że mam, że gdy zaczynam marzyć o czymś, co sprawia mi przyjemność, to od razu pojawiają się takie, takie myśli, pojawi, pojawia się lawina myśli w stylu nie warto, tego się nie da zrobić, to bez sensu, daj spokój, po co o tym myślisz? Nie dzisiaj, nie tym razem, może kiedy indziej, przy sprzyjających okolicznościach i, i na koniec tak naprawdę zostaję ze smutkiem, że, że jakoś nie wolno mi marzyć. Jakiś czas temu postanowiłam to zmienić i stwierdziłam, że ja jednak chcę inaczej. Do czego też Was zachęcam, dlatego że gdy pozwalamy sobie popłynąć z marzeniami, gdy pozwalamy sobie zanurzyć się w tych naszych marzeniach, to dzieje się jedna bardzo fajna rzecz. Zaczyna się nam robić przyjemnie. Chodzi tylko o to, żeby nie gubić się i nie wracać do takich myśli, które są trudne, do myśli o tym, że może nie warto, że to bez sensu, ok? Więc e, następnym razem, kiedy zaczniecie sobie marzyć i złapiecie się na tym, że pojawia się myśl o tym, że nie warto, to zróbcie heart focus breathing, czyli dokładnie to, co sobie ćwiczymy tutaj przez te wszystkie dni. Okay? Ja dzisiaj zrobię go z Wami. Zrobimy sobie za chwilę to oddychanie skupione na sercu. Poćwiczcie sobie, a gdy zaczniecie marzyć i uruchomią się trudne myśli, zróbcie heart focus breathing i wróćcie do marzeń. Bo marzenie, przyjemne marzenia wprawiają nas w taki stan, który regeneruje nasze wewnętrzne baterie. A przecież o to chodzi. No dobra, kochani, to zaczynamy. Może pomyślcie o czymś, na co macie ochotę, o czymś przyjemnym. Połóżcie rękę na serduchu i robimy heart focus breathing, czyli oddychanie skoncentrowane na sercu. Zwróć się z uwagą do przestrzeni serca. Wyobraź sobie, że Twój oddech wpływa i wypływa do przestrzeni serca i klatki piersiowej. Oddychaj nieco wolniej, nieco głębiej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla Ciebie komfortowy. Kochani, zachęcam Was do tego, żebyście pozwalali sobie marzyć. Kto wie, jak się na te marzenia otworzycie, jak sobie pozwolicie posiedzieć w tej radości związanej z marzeniem, to może nawet marzenia się spełnią. Czego Wam dzisiaj absolutnie życzę i widzimy się jutro. Pa!